Czelo Internet w U P C tylko trzydzieści trzy złote miesięcznie brutto. Naprawdę. trzydzieści trzy złote. U P C. Zamów dziewięć cztery dziewięć pięć.
Dzień dobry. Przyszłam jak zwykle przesłać pieniądze.
Cześć, chciałbym założyć lokatę.
Oczywiście pożyczkę możemy już Państwu wypłacić.
Jesienna oferta Skok Stefczyka. Pożyczki gotówkowe, hipoteczne, konsolidacyjne, wysoko oprocentowane lokaty. Skok Stefczyka. Jesteś u siebie.
Zaskórniki, rozszerzone pory i grudki powstają na skutek zaburzenia funkcji skóry. Normaderm, krem nawilżający, zwalczający niedoskonałości skóry. Porządkuje komórki skóry, zwęża pory, likwiduje grudki i zaskórniki. Normaderm, Vichy. Zdrowie to podstawa. Zacznij od skóry.
Dzień po dniu, w nieustannym ruchu.
Ze mną kundel Buli, penetruje wszystkie dziury.
Życie mija bardzo szybko.
Kundel Buli, kundel Buli, kundel Buli, fajny pies.
Amelka ma cztery lata. Pomóż jej przejść przez życie na własnych nogach. Wyślij S M S o treści pomoc pod numer siedemdziesiąt pięć trzydzieści jeden.